Co chciałem powiedzieć? Oddaj tą grę komuś, to kurwa doceni. Dobra, nie mogę cię słuchać, kobieto. Nie mogę cię słuchać, kobieto. Dobra! Moi drodzy, ważny filmik. Najlepsze teksty na podryw. Myślę, że to się przyda wszystkim. Jesteście kurwa nieudacznikami życiowymi.
Witam was w kolejnym odcinku.
Więc dla was Mateusz Fisher wrzucił odcinek Najlepsze teksty na podryw 2. Jest to już drugi odcinek. Pami WP, dziękuję za Prima. <clears throat> Drugi odcinek od Mateusza Fishera. Więc myślę, że
Sprawdź nową nutę, nowy mod T5MXD.
nie zrozumiałem, co ty kurwa napisałeś, ale dziękuję. Dominika S, dziękuję za Prima. Pami WP, dziękuję bardzo serdecznie. Więc sprawdźmy w takim razie, co Mateusz Fisher mówi.
Witam was w kolejnym odcinku, w kolejnych tekstach na podryw, tym razem numer 2.
No siemka.
Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, czy poprzedniego odcinka z tymi tekstami na podryw, to macie tutaj odnośnik, klikajcie w to, albo gdzieś tutaj wam się wyświetli.
Nie widziałem.
I jak widzicie, mamy nowy kadr i myślę, że w tym kadrze będę już nagrywać filmy,
Zajebisty nowy kadr, co ma tu za książki?
X już gra w Hogwarts Legacy.
Ale chuj mnie to kurwa obchodzi, Johnny, spierdolony. Kurwa, po chuj mnie wkurwiasz. Wy macie czekać na mnie, kurwa. Przechodzimy razem, mam to w chuju. Ja bym na was poczekał, kurwa.
bo jednak dzięki Leksiowi tak się stało, ponieważ Leksio do mnie napisał, że jednak lepiej się ogląda moje filmy, jeżeli po prostu ogląda się lepiej filmy, kiedy jest jakiś różnorodny kadr, żeby to nie było wszystko jednolite, bo wtedy na jednolitym tle, wtedy na białym tle po prostu źle się to ogląda,
No i zajebiste. Bardzo dobrze, Mateusz Fisher. Dobra, zapodaj te teksty, bardzo mnie one ciekawią. A, kurwa.
więc po prostu postanowiłem, że będę nagrywać na tle właśnie takim
F, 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 F. Uspokój się.
Ty się, kurwa, uspokój.
różnorodnym, więc jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie kciuka w górę, łapkę w górę, w sumie to jest to samo, możecie zostawić także komentarz, jakiejś subskrypcję na
Pewnie.
Wystarczy mieć S.
kanale oraz oczywiście komentarz, jak już wcześniej mówiłem.
Dobra, przejdź do...
A przechodzimy już do tekstów na podryw i uwaga, będą bardzo, ale to bardzo ciekawe, tak,
No, właśnie. Expo, dziękuję za 15 miesięcy. Ciekawe teksty od Mateusza Fishera, widzowie. To jest to, na co czekaliście. Porada miłosna.
będą ciekawe te teksty na podryw.
Najlepsze teksty na podryw. Zagubiony. Uwaga, zagubiony. Metoda na zagubionego.
Masz może mapę, bo bez niej zgubię się w błękicie twoich oczu.
Jesus, ain't no way, man.
Domknij szafę, stary.
Domknij łeb, kurwa! Nie wkurwiać mnie już dzisiaj. Jestem bardzo zdenerwowany, nie widzisz tytułu? Muszę jeszcze raz to usłyszeć.
Bo bez niej zgubię się w błękicie twoich oczu.
Zjadłem ci chomika li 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 li.
Super.
Masz niebiańską urodę, bo twe nogi pną się aż do chmur.
<laughs> Kurwo.
Pago i Kasix już graja w Hogwart Legacy.
A ty, kurwo, pierdol się, debilu, ty. Po chuj mi to mówisz. Kurwa, widzowie, powiem tak. Dobry podryw to jest naprawdę. Myślę, że to zadziała w prawdziwym życiu, nie tylko, kurwa, na serwerze Minecraft. <clears throat> Wi-Fi?
Jesteś może Wi-Fi? Bo czuję między nami doskonałe połączenie.
Wyciekł filmik z seks kamerek z Bandura, sprzedam za 20 PSC.
Co to kurwa znaczy? Że co, że się dotykają kurwa tymi? O co chodzi, widzowie? Nie rozumiem tego tekstu. Jesteś Wi-Fi, bo mam z tobą niezłe połączenie. O, tak mógł powiedzieć. Mega.
Oto jestem, jakie są twoje pozostałe życzenia?
Wyobraź sobie, że stary, że <clears throat> znajdujesz lampę i kurwa liczysz na to, że zrespi ci się jakiś Aladyn, a kurwa się respi Mateusz Fisher. I ty tak. Kurwa. No zajebiście, nie? Zajebiście. Nawet lepiej. Matematyk.
Nie jestem może matematykiem, ale całkiem nieźle radzę sobie z numerami. Daj mi swój, a zobaczysz, co ja zrobię.
Uwaga! Z ostatniej chwili. Mikrocypek został oficjalnie nowym członkiem wytwórni Gugu. Informację o zakontraktowaniu młodego talentu przekazał Szpaku na swoim Instagramie.
<laughs> Ja pierdolę, widzowie, nie. Nie dopierdalajcie mnie dzisiaj, naprawdę, bo ja to kurwa nie wiem, co się dzieje, nie?
Pisałem, żebyś sprawdził nową nutę w nowym odcinku Twoje 5 minut.
Dobrze, będziemy oglądać dzisiaj twoje 5 minut później. Po VR-ze. Chodźmy na... O nie.
Ile waży niedźwiedź polarny? Ja też nie wiem, ale całkiem nieźle przełamuję lody.
Jesteś może z Minecraft, bo na twój widok mój piston jest lepki.
Chcesz się napić?
He? Co kurwa? <laughs> Co kurwa?
Chcesz jabłuszko?
Bąkol już streamował Hogwarts Legacy.
Nie. To co powiesz na randkę?
Ja pierdolę. Chcesz jabłuszko? Nie. To co powiesz na randkę?
Dlaczego Kasix, Pago i Sly już grają w Hogwarts Legacy, a ty nie? Widać, że twórcy są mądrzy i podejmują współpracę tylko z dobrymi streamerami.
Chuj mnie to obchodzi, Veron. <clears throat> Jakby Matty Fisher pojawił się o 3:00 w nocy, jakby Matty Fisher pojawił się w trzeciej nocy z takim wzrokiem, oparłby mu się?
Ja lecę na wszystko, co Mati Fisher powie, mój ulubiony
Ja nie. Nigdy. Bym się przestraszył i zrobiłbym wszystko, co chce. Czemu napisał Sugar? Sugar Daddy. Sugar.
Pago i Kasik grają w Hogwarts Legacy, czemu ty nie, pytam serio.
Chuj mnie to kurwa obchodzi! Ares Szuchniak, dziękuję za 13 miesięcy. Sugar Daddy. <clears throat>
Czy twój daddy był bokserem? Bo nokautujesz wszystkich.
Co kurwa? Czy twój daddy był bokserem, bo nokautujesz wszystkich? What? O co kurwa chodzi? X100, dziękuję za 8 miesięcy. Coś brakuje w tych tekstach Mateusz, takiej puenty brakuje Mateuszowi Fisherowi. Za bardzo chuj wie, o co mu chodzi, nie? <clears throat>
Tak się mopie z niego śmiejesz, a pewnie w taki sposób Zuzę wyrwałeś. Kocham Bebzon wujaszka Łukiego, mam ochotę w niego poklepać.
No i co z tego? No i co z tego?
Gdzieś cię chyba widziałem. A, okej, to było w słowniku obok słowa wspaniała.
Krejzol jesteś multi.
Ej, on to sam wymyśla? Guzik, dziękuję za 13 miesięcy. On to sam kurwa wymyśla? Dobra, która z dziewczyn na czacie już jest zauroczona Matym Fisherem? Powiedzcie prawdę. <clears throat> Tak myślałem właśnie. Tak myślałem właśnie. Znajdziecie do niego kontakt na Instagramie. Indor, dziękuję za Prima.
Chciałbym zabrać cię do kina, ale nie pozwalają tam wnosić własnych słodyczy.
Ej, w ogóle Kasix i Pago już graja w Hogwarts Legacy, wiesz.
Zajebiście, kurwa, stary, mega.
Tobiaszu, dziękuję bardzo za 7 miesięcy. Jakbyś była przekąską, to byłabyś chipsami bekonowymi. A dlaczego? A, tak sobie.
Mateusz Fisher stracił dziewictwo z prostytutką z Koszalina.
Co ty pierdolisz za głupoty? Widzowie, 4000 subskrypcji! Tobiasze! 8. miesiąc, jest to 4000 subskrybent. Lub subskrybentka. Dziękuję bardzo serdecznie. Wracamy znowu do 4000.
Jesteś może sraczką? Bo idealnie pasowałbyś do mojej dupy.
No.
Przestałbym cię kochać, gdyby jabłko wyrosło na drzewku cytrynowym w dniu 30 lutego.
Ja pierdolę, co za skomplikowany komplement. Ja myślę, że połowa ludzi nawet by nie zrozumiała, o chuj ci chodzi, Mati, kurwa.
Wiesz, że Pago i Kasix grają w Hogwart Legacy, a ty nie. Słaby z ciebie streamer, powinieneś się bardziej starać.
Słuchajcie. Ja myślę, że połowa ludzi by nie zrozumiała, o chuj mu chodzi, nie? Ja nawet nie rozumiem, o co mu chodzi. Bender, dziękuję bardzo, Mandarysz, dziękuję bardzo.
Kiedy wypowiesz się na temat ukradzionego bitu Sentino? Wielki multi a kradnie bity porządnym artystom XDBK.
Przecież to już było dawno wyjaśnione, na premierę płyty oszukał nas ten sam producent. Ty debilu, ty. A, masz 2009, to twoje... Aha, rocznik, okej, dobrze.
Właśnie zerwałam z chłopakiem dla Matiego.
A, prawidłowo.
Co taka zacna dama robi tutaj sama?
No nie wiem, Mati. Nie zwracaj się tak do mnie. Bo mnie to podnieca, nie? Falanga, dziękuję za 10 miesięcy. Ale się spojrzał w chuj, nie? Pa!
W dniu 30 lutego.
Czekaj.
Ej Mulciak, czemu nie streamujesz Reo?
Co taka zacna dama robi tutaj sama?
Pazio i Kasix już streamuje. Odpalaj. Bo nie wierzę, że taki dobry streamer jak ty nie ma wczesnego występu.
<laughs>
Witaj, księżniczko, w jakim zamku mieszkasz, jeśli łaskaw spytać?
Kurwa, Mati, jakbyś tak do kogoś wypierdolił. Wyobraź sobie, że Mati na przykład, Matiemu podobają się te dziewczyny z tego generacji jutra, z tego programu. Te dwie typiary, co tam chodzą na te castingi i on do nich z takim tekstem wypierdala.
Kasix rozwaliła karierę wielkiemu Medusce, więc nikogo nie obchodzi, że w coś gra.
Ja pierdolę.
<laughs> Wolność dla Meduski. U. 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 Koń gotowy U. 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 Na mieście dymu. U. U.
Nice. Zawsze idź za marzeniami.
Czy mogę pójść z tobą do domu?
Ale Kongo, siema, jakim cudem streamerzy z 10 widzami mają early access, a ty nie?
Moi rodzice mówili, żebym zawsze szedł za swoimi marzeniami.
Nice. Chuj cię to obchodzi.
Ktoś mi powiedział, że uśmiech to pół pocałunku, więc uśmiechnij się do mnie dwa razy.
Mózg może nie rozumie, ale serce już tak. Kocham CB Mati.
Jak myślisz, czy urząd skarbowy przyczepi się, jak podaruję tobie nielegalny komplement?
Ja pierdolę, kto tak mówi? To są...
Ej, a wiesz, że Kasix i Pago grają już w Hogwarts Legacy, a ty jeszcze nie XDDBK z ciebie.
Co to? Zamknij mordę. Kurwa, kto tak gada? Widzę, nikt tak w życiu nie powiedział tego tekstu, jestem pewien. Jestem kurwa pewien, że nikt tak nie powiedział. Urząd Skarbowy.
Lista streamerów, którzy grają w Hogwarts Legacy przed Multum, Łasic, Pago, Rokalone 2000.
Wytłumacz mi, jak to jest, że zaciągam się, choć wcale nie palę.
Nie wiem, choć
Co?
Jakby twoje stopy byłyby chipsami, byłyby serowymi cheetosami.
Się, choć wcale nie palę. Jak to jest, że zaciągam się, choć wcale nie palę?
Ale o co kurwa mu chodzi? Czym się kurwa zaciągasz? Mati, twoje teksty, w twoich tekstach brakuje punchline'a, jakiegoś takiego podsumowania, o co ci kurwa chodzi, bo to dosłownie mówisz, możesz powiedzieć w każdej sytuacji. Sami Kazam, dziękuję za 25 zł. O co kurwa chodzi?
nie wiem, choć się domyślam.
Fiutem? Nie no jak?
Proszę przestać się śmiać z mojej osoby, inaczej sprawa może zostać zgłoszona, a dziewczyna z generacji jutra już do mnie jedzie.
Bardzo przepraszam, Mateusz Fisher. Nie, to jest naprawdę dobry filmik. Poprawił mi się humor, bo byłem wkurwiony na widzów, a dzisiaj w końcu mam dobry humor. Oskar Oto, dziękuję za prima. Drolek, dziękuję za 4 miesiące.
Powiedziałbym, niech Bóg cię błogosławi, ale widocznie już to zrobił.
Potrzebuję numer do Matiego.
No, jako ja, naczelny katolik polskiego Twitcha, popieram tą wiadomość. <laughs>
Którędy idziesz do domu, bo idę w tą samą stronę.
Przecież to możesz... Kurwa, przecież to są teksty, które mówisz do swojego kolegi, kurwa, ze szkoły. <laughs> Przecież, kurwa, o co chodzi, stary? Ja pierdolę. A najgorzej, jak powiesz do jakiejś losowej laski, to wyjdziesz na jakiegoś creepa, kurwa, bardziej niż jakiegoś, kurwa, nie wiem. Dzięki Migdal Orzech za 2 miesiące.
O, oj, uwierz.
Boże, jak ty, kurwa...
To brzmi jak teksty Marek lat 40 którego z Lapalo Ecpu.
Jak ty moanujesz!
Do domu, bo idę w stronę. O,
Halo, gdzie moje 20 PSC?
O!
Mati, kurwa! Dlaczego? <laughs> O kurwa.
Znam lepsze teksty na podryw XD.
Dzięki za 25 zł.
O! Oj, uwierz, nie chciałabyś wiedzieć, co bym robił w świadomym śnie.
What? Dobra, teraz to ma sens, dlaczego on tak powiedział. O, teraz już... <laughs> Teraz nawet nie chcesz wiedzieć, co bym robił w świadomym śnie. He? Kurwa, Mati, he? What? Co, kurwa? Mati, co ty byś robił, kurwa? Nie wiem, czy Maja Staśko by to nie podciągnęła pod coś. Właśnie, kurwa. Czekaj. Czekajcie, widzowie, muszę coś przeczytać.
Będziesz kiedyś pokazywał kolekcję ciuchów?
Czekajcie, widzowie. Kurwa! Widzowie, jest drama.
Tak, przyznaję się, to ja straciłem dziewictwo z dziwką z Koszalina. O tym, co mówi Mateusz, zastanawiam się, czy na pewno nie jestem M.
Widzowie, poczekajcie chwilkę, poczekajcie chwilę, dobra?
Aha, minus 7K.
Przepraszam. Czekajcie, widzowie, chwilę. Please. Please. Dobra, widzowie, ogarniam klucz do Harry'ego Pottera. Jeszcze dzisiaj mi powinni wysłać, więc będę mógł to ściągnąć i nie będę musiał jutro odpierdalać na streamie nic. Prawdopodobnie. Może się uda.
Będziemy jutro mogli od razu, kurwa, to robić. Co ta Zuza pisze, nie? Ja pierdolę. Bo miałem jakąś umowę podpisać, nie? W ogóle nic nie przeczytałem, widzowie. Podpisałem tą umowę od razu. I Zuza mi pisze tak. Podpisał właśnie umowę o kredyt hipoteczny pod zastaw. Nawet nie czytałem tej umowy, bo po angielsku. Chuj mnie to obchodzi. Najwyżej, kurwa. Najwyżej, kurwa, będę miał przejebane. Dobra.
Błagam, włącz jego jęki jeszcze raz, jeszcze nie doszedłem.
Ogarnij się. Michna, dziękuję za 2 miesiące. Vance Games, dziękuję bardzo serdecznie. Dobra, wracamy.
Chciałbym cię zaprosić na randkę, ale obawiam się, że nie wytrzymałbym tego żaru.
Mati wchodzi do restauracji i tak. <laughs> W sekundę. Crazy. Oczywiście, że ciasto mu się rozwala, taki dźwięk podobny. Wiesz, zamawia ciasto i...
Tak, potwierdzamy, byłam dziwka z Koszlina.
A to jest dziękuję za 3 miesiące. Nie.
Gdybym był kotem, spędziłbym z tobą wszystkie 9 żyć.
Jesus. Mati.
Jesteś jak COVID, nie mogę przez ciebie złapać w ogóle oddechu.
Siema Tobiasz z HL
<laughs> Ja pierdolę. Jesteś jak COVID, mam przez ciebie powikłanie na całe życie, ledwo oddycham i prawdopodobnie na starość będę musiał być podłączony do maszyny. Hikarbej, dziękuję bardzo za 8 miesięcy.
Najpierw obiad, czy od razu przejdziemy do deseru?
Mati! Ty playboyu! Kurwa! Mati! Mati! Czy ty jesteś niepoważny? Crazy. Nie, słuchajcie, mój menadżer napisał mi tak. Tak serio to ja sobie biorę ten klucz. Nic nie podpisywałem. Ez. Oni mnie trolują na tej konfie, kurwa. Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Masz świadomość, jak piękne masz oczy? Jeśli chcesz, możesz powiedzieć mi o mniej oczywistej części ciała. Na przykład policzki.
Boże, Mati, to im dłużej filmik, tym jakieś kurwa zaczynasz dziwne, podejrzane tematy. <laughs> O co chodzi? Nie!
Aha, więc mówisz mi, że masz już chłopaka. Wyglądasz na taką, co chciałaby mieć dwóch.
O kurwa, im głębiej w las, tym ciemniej, bez kitu. Damn! Damn!
Patrzę na ciebie tak samo jak na ciasto czekoladowe, wiesz?
Czyli co, chciałbyś wpierdolić, czy o co chodzi? Bo ja nie wiem, jak ty musisz wytłumaczyć, Mati, jak patrzysz na ciasto czekoladowe. Z obrzydzeniem! Z obrzydzeniem, kurwa. On tak. Kurwa, ale obrzydliwe. <clears throat>
Ej, mam pytanie do ciebie. Czym się zajmujesz na co dzień poza byciem przestaną sexy?
Powiem wam tak, widzowie. Mam wrażenie, że takie teksty, jakie on mówi, jestem pewien, to jest nie fair, ale jestem pewien, że jakby to powiedział jakiś na przykład taki mega przystojny gość, na przykład jak ja, to by to przeszło. Po prostu by się zaśmiała i by to przeszło. <laughs> Jusia, dziękuję za 6 miesięcy. To powiedz? Nie no, już mam swoją kobietę życia. Nie mogę rzucać takimi tekstami, wiecie. Na lewo i prawo, tak? To są teksty, które, wiesz, to one już są zakopane.
Czy
Hej, piękny, spadłeś z nieba, bo tak wyglądasz. <laughs>
mogę sprawdzić, czy przypadkiem nie ma
Jakbyś mi tak powiedział, to byś się...
Mati stop it. Get some help.
Jakbyś mi tak powiedział, to byś się dowiedział, jak szczypie gaz pieprzowy pod skórką. Ja pierdolę, aż mi się żygać zechciało. Co ty mówisz w ogóle?
żadnej trucizny na ustach?
Jesteś może penisem?
Co, kurwa?
Bo jesteś piękna w chuj.
<laughs> Jesteś może penisem, bo jesteś...
Sprawdzić, czy przestaną sexy.
Trucizna.
Czy mogę sprawdzić, czy przypadkiem nie ma żadnej trucizny na ustach?
W jaki sposób chcesz to sprawdzić? Zebrać próbki, kurwa? Czy może... O co chodzi? Tu nie ma... Widzowie, tu nie ma... Nie wiem, o co chodzi. Czemu jesteś tutaj sama? To tak Meduza chciał tak podejść do Kasik wtedy, a ona się okazała zdrajcą i go zniszczyła na Twitchu. Straszne.
Co taka zacna dama robi tutaj sama? Słuchajcie, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku.
Aha.
Mam nadzieję, że te teksty na podryw wam się bardzo podobały. Jeżeli chcecie, mogę nagrać kolejny odcinek z tej takiej miniserii.
Zajebiste! Tak! Tak!
I co? Więc napiszcie, jaki tekst na podryw wam się najbardziej spodobał oraz możecie napisać własne propozycje. Być może wykorzystam je w kolejnym odcinku z waszych komentarzy oczywiście, więc no po prostu zostawcie łapkę w górę i oczekujcie na kolejne odcinki.
Zajebiste!
A w międzyczasie
Jeżeli twoja prawa noga to święta Bożego Narodzenia, a lewa to Wielkanoc, to wpadnę pomiędzy świętami XDDDD.
Mega.
zapraszam was na poprzednie. Tutaj albo tutaj wam się wyświetlą oraz
Oceniam działki na moim serwerze Minecraft.
Witam was na kanale The Madcox Official, a na tym serwerze właśnie gra polega na tym, żeby zabijać moby i się bogacić. Mamy też bardzo ciekawy domek z wieloma
Wow! Nie wiedziałem, że ma...
Idę zaebać butlę z jointa.
<laughs> Nie wiedziałem, że kurwa on ma własny serwer. Zajebiste. To nawet ja nie mam, widzowie. Straszne. Jeszcze nie mam. Ale będzie. Dobra. Widzowie, serwer będzie w tym miesiącu. Startujemy YFL SMP. Muszę tylko jeszcze... Jutro będę testy robił w ogóle tego serwera. Czy wszystko się działa. I zobaczymy.
Jesteś może chujem, bo idealnie pasuje.
Hosaki, dziękuję za Prima. Jesteś może chujem, bo idealnie pasujesz w mojej dupie. Nice, Dudley. Zajebisty tekst. Myślę, że zadziała. Myślę, że to jest bardzo dobry tekst. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? A to tylko dla subów na początek? Na początek dla samych streamerów, widzowie. Będą różni streamerzy. Dobra, czekajcie.